Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie taką letnią zupę. Będzie ona z botwinką, będzie z fasolką szparagową, z ziemniakami i jeszcze z paroma fajnymi warzywami. I będzie też na boczku. Ja Was zapraszam na film. Zacznę od ziemniaków, które pokroję tak jak na po prostu na zupę. Będzie to pokrojone w kostkę. Ziemniaki ogarnięte. Teraz zajmę się fasolką. Na takie kawałeczki fasolkę będę przecinał i wrzucam do ziemniaków, bo wrzucę tą fasolkę razem z ziemniakami, ona razem sobie z nimi dojdzie, więc nie zanudzam, ja tutaj dalej kroję. Ok, moja fasolka jest pokrojona, jest razem z ziemniakami, więc ja to sobie teraz odstawię i zaczynam kroić pietruszkę, seler. Pietruszkę i seler będę kroił bardzo drobno. To jest bardzo ważne, bo nie będzie ona po prostu w całości w zupie, tylko będą to malutkie kawałeczki. Ja wiem, że niektórzy nie lubią tej pietruszki, tego selera i później wyciągają z zupy. U mnie wszystko w tej zupie zostaje, absolutnie nic nie wyrzucam, nic nie wyciągam. Ale podchodzę do tego w ten sposób, że jak ta pietruszka będzie w takich drobnych kawałeczkach, ona jeszcze lepiej odda swoje smaki i nie trzeba jej później wyciągać i nie daj Boże wyrzucać. Taka drobniutka kostka. Ona tam się nam w połowie rozgotuje, że będzie prawie niewyczuwalna jej struktura, a będzie bardzo pyszna. Seler tak samo. Również seler naciowy pokroję bardzo drobno. Ok, teraz marchewkę. Przytnę na połowę, jeszcze raz na połowę i to będą takie większe trochę słupki. My marchewkę bardzo lubimy. Mogłem dodać jeszcze jedną, ale no niestety nie mam w tej chwili. I teraz załatwimy lub rozprawimy się z botwinką. Ja tu mam takie buraczki, ja je tylko troszeczkę oskrobię nożem. Są takie malutkie, młode buraczki.
W ten sposób. To jest wszystko bardzo dokładnie umyte, pochodzi z mojego ogrodu. I teraz tak, buraczki odkrawam. Tak, są odkrojone. Teraz tej części, gdzie był burak i gdzie wychodzą liście, ja tej części nie chcę, bo choć jest to dokładnie umyte, może się tam znaleźć gdzieś tam troszeczkę piasku czy czegokolwiek, no różnie to bywa. Ja po prostu to rzucę sobie kurą. One bardzo lubią właśnie takie różne <laughs> odpadki z ogrodu. Te buraczki pokroję sobie w plasterki i oczywiście one znajdą się w zupie. Teraz botwinka. Tak, ja ją sobie wiem co jest. Przekrawam na połowę, czy przekroję na połowę i jadę w ten sposób. Mi liście absolutnie nie przeszkadzają, że one są takie dłuższe. Jak kto chce, może sobie to pokroić jeszcze drobniej. Można też w ten sposób poprzekrawać. W ten sposób się te liście po prostu skrócą. I to wszystko, jeszcze więcej z nią nic nie robię. Ok. Tu jest lubczyk, który, z którego w ogóle nie kroję, bo ja go tylko sobie połamię i wrzucę do zupy. On mi odda wszystko, co ma najlepsze z aromatu, bo musicie wiedzieć, że ta łodyżka, ona też pięknie pachnie. No i do pokrojenia został nam praktycznie tylko boczek. A boczek będę sobie go ciął w takie oto plastry. Nie chcę go mieć drobnego, chcę po prostu sobie go położyć później na talerzu. I taka wkładeczka z takiego boczku, coś pięknego. W takiej właśnie zupce. Mm. Mm-hmm. Jaki on dobry. Dobrze, zabierajmy się za gotowanie. Więc do garnka dodaję troszeczkę oliwy z oliwek. Tylko troszeczkę, bo boczek mam bardzo chudy. I od razu na taki zimny garnek układam boczek. No boczek mógłby być troszeczkę bardziej tłusty. Oddałby wtedy więcej tego mm, tłuszczu, na których te warzywa będą się smażyły. Boczek przewrócimy na drugą stronę.
Teraz dokroiłem jeszcze sobie cebulę. Zapomniałem o niej po prostu. A będzie też nam za chwileczkę potrzebna. Boczek już nam się troszeczkę, widzę, wytopił, więc dodaję cebulę. Minęło dosłownie dwie minutki i wrzucam wszystkie te twarde warzywa, znaczy się twarde. Jest tutaj pietruszka, seler korzenny, seler naciowy, no to już nie twarde, ale yy, też go teraz od razu wrzucę i marchewka. I warzywa z tym boczkiem podsmażam. Ogień na maksa i podsmażamy te warzywa. Oczywiście jak smażymy warzywa, fajnie dodać kawałeczek masła. Ono jeszcze bardziej podkręci ten smak. Warzywka mi się smażą. Już zaczynają się robić miękkie. Więc ja teraz posypię je jedną łyżką mąki. To jest mąka pszenna. Dlatego nie będę już robił zaklepki później. I smażę tą mąkę z tymi warzywami, tak żeby ta mąka straciła moją, tą, tą swoją surowość. Ej, mąka już zaczyna gdzieniegdzie przywierać do dna i spokojnie, nic się nie dzieje. Warzywa wyraźnie miękkie i takie mają być. A teraz dodaję wodę. Na razie dodałem litr. Oczyszczę dno. Ono zaraz będzie czyściutkie, tam się nic nie przypaliło. Spokojnie. Ja to cały czas robię na średnim palniku i maksymalny płomień. Teraz sobie to spokojnie posolę. Dodaję sól. Dam trochę więcej, z tego względu, że jest dość dużo ziemniaków, ale ziemniaków jeszcze nie dodaję. Doprowadzam to teraz do wrzenia. Zupa zaczyna się powoli gotować. To jest ten moment, w którym dodam te młode buraczki malutkie, które pokroiłem sobie. I dodam też ostrą papryczkę. Ja ją dodaję z ziarenkami, mi one nie przeszkadzają. To jest zupa praktycznie tylko dla mnie, z tego względu, że reszty rodziny chwilowo nie ma. Więc może to być takie bardziej podkreślone pikanterią. Ona już się piękny robi kolor, ojej. Dobrze. Teraz rzecz arcyważna, lubczyk.
Łamię go i wrzucam do zupy. Ja już widzę, że będę potrzebował jeszcze litr wody, ale spokojnie, niech się to gotuje. Za chwileczkę dolejemy. Minęło jakieś dziesięć minut. Tak to wygląda. Teraz dodam trochę jeszcze wody. To jest jakiś niecały litr, to będzie pół litra. Poczekam, aż się zagotuje i dodajemy następne składniki. Zupa zaczęła nam się gotować. Dodaję ziemniaki wraz, wraz z fasolką. Zupka już mi się chwileczkę gotuje. E, jeszcze musimy oczywiście wrzucić botwinę i to finalnie e, przyprawić, ale muszę zobaczyć, na jakim etapie są właśnie, jak mocno ugotowane są ziemniaki. One jeszcze są twarde. Chodzi mi o to, zobaczę jeszcze fasolkę. Mhm. Jeszcze są delikatnie twardawe ziemniaki i fasolka, ale jak one już są takie na wpół, to wrzucamy tą naszą botwinę, te liście pokrojone. Mam nadzieję, że wszystko mi się w ten garnek tutaj zmieści, bo większość warzyw z mojego ogrodu, więc nie oszczędzam. Nie kupiłem tego, jest to tylko nasza praca naszej rodziny, więc chcę mieć tego smaku, tych warzyw tutaj jak najwięcej. I teraz już to gotuję do miękkości ziemniaków i fasolki. A botwinka na pewno będzie idealna. Oczywiście w takiej zupie nie może zabraknąć pieprzu. Dodam jeszcze płaską łyżeczkę cukru. No, ziemniaki i fasolka już za chwileczkę będą miękkie. Zupę trzeba teraz sprawdzić na smak. Mhm. Wszystko jasne? Na pewno sól. Na pewno trzy łyżki octu. Garnek jest dość duży.
Tego kroku z octem nie pomijajcie w żadnym wypadku. Ja jeszcze dołożę trochę soli. Ja mam sól himalajską. Mnie się wydaje, że jej trzeba troszeczkę więcej dodać. Ale okej. Tak jest spoko. Zobaczę jeszcze ziemniaki. Już są wyraźnie miękkie. Mhm. Potrzebuję jeszcze chwileczkę. Mhm. Tak samo jak fasolka. Więc jeszcze z pięć minut będę gotował. I zobaczycie, co będzie na koniec. Moja zupa już jest gotowa. Przed chwileczką sprawdzałem. Ja teraz na chwilę wyłączę tylko pod nią gaz. Niech ona się troszeczkę uspokoi. I tu mam słodką śmietanę. Jeżeli słodka śmietana, nie musicie jej specjalnie hartować. Ale jeśli będziecie dodawali kwaśną śmietanę, musicie ją zahartować, inaczej wam się zważy. Ok. Śmietana została dodana. Ja jeszcze ją teraz sobie chwileczkę podgrzeję. Zobaczcie, jak ona świetnie wygląda. Ja sobie ją jeszcze podgrzeję z tą śmietaną. I zupa jest gotowa. Tak się prezentuje ta zupa na talerzu. Jak widzicie, jest bardzo sycąca, jest bardzo dużo tych wszystkich warzyw tu. O to chodzi właśnie, żeby była taka bardzo esencjonalna z przypraw. Jest to tylko sól, pieprz, ocet i troszeczkę e, cukru, więc naprawdę nie ma tu żadnych innych dodatkowych przypraw. Nie trzeba używać żadnych cudów, weget lub innych chemicznych rzeczy. Zupa jest naprawdę bardzo dobra, ja już ją próbowałem, dla Was spróbuję jeszcze raz. Mhm. Ona jest dosłownie pyszna. Aż się cieszę, że ugotowałem taki duży garnek. Co bym chciał Wam powiedzieć? Powiem Wam tylko tyle, że podam Wam składniki oczywiście na końcu, ale nie podam dokładnej gramatury z tego względu, że każdy tą botwinkę ma inną. Jeden lubi mniej ziemniaków, drugi więcej ziemniaków. Tu ten przepis jest bardzo luźny. Oczywiście wypiszę wszystkie składniki i mniej więcej ile czego dodałem. Ale jak tak jak mówię, przy takich właśnie przepisach, przy takich zupach nie trzeba trzymać się ściśle jakiegoś przepisu, jakichś wytycznych, tylko po prostu wiedzieć po kolei, co dodajemy. I tak jak widzicie, ten seler to praktycznie mi się tu rozgotował, jego nie ma. Pietruszka tak samo.
I o to właśnie chodzi. Marchewka była w większych kawałkach, ona jest, ona jest naprawdę świetna. I o to właśnie chodzi, żeby wiedzieć, co kiedy wrzucić, żeby wszystko było tak, jak nam się to wymarzyło. A tak to właśnie teraz jest. Ja Was zapraszam do moich poprzednich przepisów, do następnych przepisów. Oglądajcie, piszcie komentarze, na nich mi bardzo zależy. I do zobaczenia, do następnego pysznego przepisu. Pozdrawiam.